Witam wszystkich. Dzisiaj na podnośniku mamy taki oto włoski piękny samochodzik. Jest to Alfa Romeo Gulietta. Tutaj z takim ładnym, zgrabnym tyłeczkiem. Auto ma znikomy przebieg 111 tysięcy. Jest to 2014 rok, czyli no w sumie bardzo świeże autko. A robimy sobie w nim tuleje przedniego zawieszenia. Ogólnie rzecz biorąc, nie są złe, nie są jakoś ponadrywane czy pourywane. No to już mam wahacz wymontowany. Ale klient sobie zażyczył, że chce mieć założone poliuretany firmy Powerflex. No to będziemy zakładali. Nie wiem, czy to przełoży się na komfort jazdy, bo na pewno będzie sztywniej z przodu. Ja szczerze mówiąc chyba bym się nie zdecydował na coś takiego. W jakimś aucie wyczynowym, rajdowym jak najbardziej, ale nie w takim aucie do jeżdżenia na co dzień. O, takie tuleje. Ale co, klient chce, to montujemy i nie dyskutujemy. No, także ja sobie już tutaj ten wahacz zdemontowałem. Teraz wyprosujemy tą tuleję i będziemy wciskać tutaj tą. Dobra, także ja tutaj demontuję, wyciskam tą tulejkę. Zaraz będziemy nową zakładać. No i tulejka sobie ładnie wyszła. Pakujemy drugą. No, gładko nam ładnie wchodzi tuleja, elegancko. A, i siedzi. I sobie siedzi. Sprawimy. No i tuleja ładnie wprasowana. Nic się nie uszkodziło. Weszła pięknie. A teraz tylko Założymy tą tulejeczkę tu do środka. Damy tutaj tego smarowidła. Pyk. I będziemy montować już na auto. Tak to sobie wygląda. Oryginalnie ta tuleja siedziała tutaj w takim aluminiowym kołnierzu i dopiero tutaj była guma. No tutaj jest całe tutaj, że tak powiem, jednolite z takiego sztywnego materiału. I tutaj trzyma się na tych pięknych kołnierzach. Trzeba przyznać, że całkiem fajnie to wykonane. Przy okazji pokażę, jak wygląda demontaż takiego wahacza. Przykręcony jest tutaj do kołyski w dwóch miejscach. Tu z tyłu siedzi ta duża tuleja, którą właśnie wymienialiśmy. Tutaj z przodu kolejna. No i wiadomo, do zwrotnicy mamy sworzeń przykręcony klasycznie. Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie taka sytuacja. O. Tutaj mamy usadowioną półkołyskę. Tu jest jedna część kołyski, a tutaj jest druga. I niestety tej śruby tutaj nie idzie wyciągnąć. Także musimy najpierw sobie, żeby chcieć wykręcić tutaj tę śrubę, odkręcić te dwie śruby. Tutaj jedną od takiej jakby podpory tej kołyski. Tutaj do przedniego pasa mamy dwie śruby. No i tutaj siedzi jeszcze, o, tam jedna. Troszeczkę ciężko było ją wykręcić, ale małą grzechoteczką sobie poradziliśmy. Plus wiadomo, no, stos plastików. Płyty były trzeba zdjąć obydwie. Tak więc troszeczkę więcej roboty jest niż przy normalnym wahaczu w jakimś tam powiedzmy innym aucie. Dobra, tuleję mamy wprasowaną. Możemy zakładać. No i wahaczyk już siedzi sobie na miejscu. Wszystko poskręcane. Tuleja tak się prezentuje po zamontowaniu z wahaczem do auta. Zaraz tylko jeszcze skręcimy sobie tutaj tą pół kołyskę. Wszystkie te mocowania, uchwyty, plastiki, obudowy. No i samochód będzie do oddania.
Przy okazji zobaczcie, ile śrub Włosi sobie wymyślili w tym aucie, żeby skręcić tutaj tą przednią płytę, ten ślizg i tą tylnią. Plus minus tak naliczyłem około 40 śrub. Nie wiem po co aż tyle, no ale cóż. Są śruby, które trzeba wykręcić i potem oczywiście powkręcać na swoje miejsce. Także lecimy z maratonem śrubowym. No i piękna biała Alfa poskładana, gotowa do odbioru przez klienta. Zobaczymy, jak te tuleje poliuretanowe będą wpływać na komfort jazdy. Na pewno będzie sztywniejszy, będzie lepiej trzymał się drogi, będzie lepsze czucie na kierownicy, ale jak z komfortem, no to już zobaczymy za jakiś czas. Także na dzisiaj to byłoby na tyle. Alfa opuszcza podnośnik, a na warsztat wjeżdża tutaj ta A6 2.7 w biturbo w Quattro. Przyjechała niedawno z Niemiec. Na terenie Niemiec złapała usterkę, mianowicie pompa wspomagania się rozsypała. Pompę już mam, przyjechała, także zaraz będziemy sobie nią wjeżdżać i będziemy sobie działać. Pozdrawiam, cześć.